Dzień drugi i zaczynają pokaz właśnie czerwoni Red Arrows bodajże z Wielkiej Brytanii. I kto? I mistrz kierownicy.
A ja nie kieruję.
Aha, ale już stoisz na yy, przełajowym przejściu z drewna. No ale pięknie. Wracając do pokazu.
Tatuś, czemu ty tego nie zrobisz z kompilacji?
Yy, kółeczko. Kółeczko się zaczęło i chyba w dziewięciu latają.
Czemu tego nie zrobisz z kompilacji?
Wczoraj się skończyło na Red Arrows. Jedynie nag- nie nagrałem ich wszystkich, w, jak lecieli w szyku.
Serduszko to zrobił.
Dobra, czekamy. Lecą w górę, ciągną jakieś kółeczko kolejne. I oczywiście dymny. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć faktycznie.
On jest lepszy.
Widać, jakby trzech leciało. <laughs> Jeszcze na, na kamerce.
A tu co? Tu jest prawda.
Dobra, wyjdą, jest! Idą. Dobra. Pięknie. Ale fajnie. Kształt. O. O, nawrocik robią. Czekaj. Porządny. Zobacz, nad, nad, nad nami jak ta. Ciach. O, i dymek, bo wpuściło. I rozpraszają się. Weź. Nie wal mnie!
Dobra.
No i czekamy.
To moja kupla.
Gdzie są, gdzie są? Duże kółeczko robią. Halo, halo, panowie. O, lecą chyba. Jest! Piękna. Synchronizacja! Yeah! <laughs> Brawo!
Kurwa!
Czekaj, teraz.
Zobacz.
Co powiedziałeś do widzów?
Kocham was, widzowie.
Tak. Kochamy, pozdrawiamy.
Tatuś jest kidem.
Zobacz, jakie piękne koło zarąbali.
Brzydkie.
Ja bym powiedział, że haka.
Skąd wiesz?
Haka na tego Big Maca.
Jakiego Big Maca? On nie je Big Maca, bo jest taki serdecznie.
Wynurkowali, lecą.
Nie lubię nurkowania. Gdzie?
Wow, ale super, tam. Czerwonym poszedł.
Przygotowali się.
I świdry kolejne robią, ale zajebiście to wygląda. Zajebiście! Woo! Kurwa, brawa. No, pokazali klasę. Zobacz, zobacz.
A,
Zło. Ja pierdolę.
Robią nawrotkę. Oni? O tam, w górę zapikowali.
Nie, pokaż mi to.
Patrz, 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 patrz. O, słabo widać. Trzymaj kamerę, trzymaj. Nie przybliżyłem, no jasne. Eee, byli tak fajnie blisko.
Wiesz, że ty tutaj masz robala? Może?
Nie wiem.
Tu jest robak.
Nie.
On pije robaka. Tu masz robaka.
No patrz, zielony.
On pije robaki, on pije robaki.
Nie. Zamknij.
<laughs>
Patrz, znowu ten. Roz, roz, roztegowani.
Flint. Flint.
Jaki flint? To się nazywa flint?
No Flint.
Gdzie to wyczytałeś? To Flintstonowie chyba.
Ja. Flint. Widzowie, on pije kawkę, wiecie z czym? Z robakami. Nie wiem w ogóle, co to miało być.
Gdzie? Gdzie? Chodźcie tu, kurwa. Trzymaj.
Tam poza chmury.
Da. Trochę za drzewami.
Ci pranka?
No. A to nagrywki prosto z ogródeczka, także
Nie powiemy z jakiego, bo to...
no, udało nam się.
Nie powiemy z jakiego ogródeczka.
Tuż nad lot przy lotnisku.
Kuźwa, dokuczasz mi.
Tak, nie powiemy, cicho. Ale za to są w zasięgu. To moje życie, mój świat. Nie zamulam. Bo mam własny repertuar.
Tatuś, chcesz pranka? Chcesz?
Leci cztery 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 i cztery czterdzieści pięć. Lecieli.
Głupia faza.
Bo jestem potrójnym magikiem. E? Ty, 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 ty. I lecą. Dobra, fajnie. Cisnął. Zrywaj się. No ale dali. Tutaj już taką konkretną chmurę. Fajnie to widać. Kozacko. Poszli na danie. O, i znowu serducho. Podobny spektakl, znaczy ten sam spektakl co wczoraj oczywiście, ale z innej perspektywy troszeczkę.
Tylko że ładniejszy.
A, zajebiście. Widzimy tutaj trochę pod kątem. I co? No jest strzałeczka. A, na, a ostatni podkreśli.
Teraz to ładniej.
Chyba.
Chyba.
No już tam idzie dalej. A, i nawraca. Cia, do podkreśli.
Pokaż szeryce.
Zajebiście.
Nie widać podkreślenia.
Wszystko widać.
Ja nie widzę podkreślenia. Robią pętli.
Tam świdrę robią. Teraz na...
Lody.
O, o. Zobacz.
Piękny psie.
Zajebioza.
Ach, kolejna czwóreczka. Proszę bardzo. Lecą.
Gdzie?
I akcja!
Gdzie?
Czekaj.
Gdzie? O tam.
Tu jeden. Tam drugi. Chyba się teraz lecą złączyć w szyku.
Kozaczko!
To jeszcze. Aha, to gigantyczne chyba serducho naciągają. Tak, i drugi z tamtej strony poszedł. To jest to dopiero.
Gigant, gigant?
Tak. Gigant serducho.
No, nie widać tego.
Drugi poszedł z drugiej strony.
Tam, tam!
No. Pikują w górę. Z kolorkami. Zajebiście.
Rainbow, nagraj tęczę!
Cały ludzki program. Właśnie Rainbow tylko z drugiej strony wczoraj miałem, nie?
Tam!
Tak, teraz jest Rainbow. No tylko. Ale zajebiście to widać tutaj pod słońce dzisiaj. Nie?
Bo słońce świeci, deszczyk pada.
Tak. Zajebiście.
Samoloty tęcza rabada.
O kur...
Ale pirueta zrobi.
A, ten poszedł. Aj, trąbeczkę robię. Jak wczoraj. Ale no też nad nami jest. Aha. To będzie to gigant serducho. I to jest z drugiej strony jest. Jest tam. I lecą prosto w lotnicho. Też. To jest ten megas. Z, do, z dobrej perspektywy to by było dobrze. Fajnie widać. Już tam się wybijają, spadają, wzbijają, opadają, puszczają chmury dymne. No po prostu akcja jak z filmu Grunwaldzkiego.
Co? Nie, to jest dziwaczne.
<laughs> Nadchodzą w pełnym szyku. Czego wczoraj mi zabrakło. Ach, daleko są. Wczoraj lecieli nad głową. Zajebiście. Ale burza? Idą wszyscy. Ale zajebiście. Ptaki. Tak. Można teraz honorowa salwa. No fajnie wyszli. Teraz. I lądują po kolei. No to na tyle by było.
Pozdrawiam z plaży nad bulwarem. Nad Bałtykiem. Właściwie.